Siemanko, właśnie wracam od piercera i zrobiłam sobie kolczyki dwa w nosie. Podlinkuję wam Instagrama tej dziewczyny, która zrobiła mi te kolczyki, ale bolało bardzo, ale się opłacało, bo są prześliczne i mi się podobają. A nie uwierzycie, Zebo nagrał odcinek i wstawił mnie do odcinka i ludzi, którzy mieli jego ubrania, kupili. Ja się tak cieszę. Przecież to jest piękne. Moje marzenie się spełniło, jestem u Zebo na kanale.
Siema! Dostałam prezent, wczesny prezent od Magdy i Kaszki, więc będziemy go otwierać. Będę losować, bo ja nie chcę tak. Dobra. A, rybka! Ej,
To jest ja pana zjadam.
oglądałam Agnieszkę Grzelak, jak jadła te rybki i chciałam jedną. Dobrze, bardzo fajnie. Mochi! Ja. Jakie jest jedzenie, jest bardzo dobrze.
<laughs>
Kocham. Bardzo dobrze. Widziałam już szklankę. O kurde. Ja, ja będę świecić w nocy przez to.
Przez tą chemię.
Chyba wiem, co to. A już!
Były dwie części, akurat to ci wzięliśmy dwie.
Jeszcze dwie. Kocham. Będę miała co ty czytać. Nie, ja muszę was przytulić normalnie.
Siemanko. Ja i Wiktoria robimy sobie make-upy. Tylko powiedziała, żeby jej nie pokazywać, no to nie pokazuję. <laughs> Y, mam tutaj naokoło tych moich nowych kolczyków takie łyse, bo nie mogę ich malować. Co mnie boli? Kurczak zaraz tam jakąś altererię rozpocznie. Tu jest kurczak. Tu w tym miejscu. A tu są papugi i papugi się biją.
Mama.
Kurczakowi to nie pasuje i sobie ćwierka. Już skończyłam makijaż. Prezentuje się tak. Takie oko zrobiłam. Usta takie. No. Bardzo ładne. Uwaga, plany się trochę zmieniły. Zmy- zmyłam tamtą pomadkę. Zrobiłam sobie oczywiście dziurę w podkładzie. Ale zaraz to naprawię i nałożę taką pomadkę. Z Jeffree'ego Stara tutaj mam te pomadki i chcę je jakoś wykorzystać, więc dzisiaj będę miała niebieskie usta. Światło nie współpracuje, ale no. I pokażę wam, jak skończę. Słuchajcie, patrzcie na to. Patrzcie na to. Przecież to tak pasuje. Takie piękne to jest. No nie mogę po prostu, nie mogę się napatrzeć na siebie. Przepiękne to jest.
Siemano, siemano. Patrzcie, jakie mamy ładne make-upy.
A dzisiaj testujemy rybka, którą...
No właśnie nie wiemy, czy to jest zestaw, czy to jest gotowa taka ryba.
To jest gotowa ryba.
No dla mnie to jest zestaw. Uważaj, żeby nie powypadło. Ale pachnie. Taką truskawą chemiczną.
Mm. Widzisz?
Aha, ja myślałam, że to jest ten.
Ale pachnie zajebiście.
Taka chemiczna truskawa, ale to może być dobre.
Dobra.
<laughs>
O.
Ale pianka jest w środku.
Fajne.
Dobra, trzy, cztery. Ale dobre.
Mm.
To jest chyba truskawkowa czekolada w środku. Mm.
Truskawka, czekolada. Po prostu coś. Mus z truskawką. Ale zajebista.
No. Jeszcze raz pokażemy wam opakowanie. Możecie to dostać w sklepie Yatta. Taki sklep dla mangozjebów.
Mhm. Polecajka bardzo. Dobra.
Sklep dla weebów. Zarąbiste to było.
Czekaj. No to nie jest miękkie.
Dziękujemy za uwagę.
Nara.
Nara.